Cześć, witam, dzień dobry. Oferuję do sprzedaży Forda Transita Tourneo Furgon niski, krótki L1H1. Samochód 2011 rok, luty, pierwsza rejestracja. Natomiast produkcja, uwaga, 28 grudnia 2010. Ogromną zaletą samochodu jest przebieg wzorowo udokumentowany 138 tysięcy kilometrów. Samochód w czerwcu tego roku był w ASO Forda w Niemczech na przeglądzie technicznym z wpisanym przebiegiem 137 tysięcy. Uzyskał też wtedy rok europejskiej gwarancji mobilności po tym przeglądzie. Faktura jest, dokument z przeglądu z wpisanym zakresem jest. Podam numer VIN-u, można jechać, sprawdzać, weryfikować. Nie widzę z tym żadnego problemu. Auto jest bezwypadkowe. Drzwi prawe pasażera były malowane i malutka wpyłka tutaj na dole. Tak poza tym samochód calutki w oryginalnym lakierze, w oryginalnych szybach. 138 tysięcy przejechane, podkreślam to kolejny raz. Jest suchy, jest sprawny, jest niezniszczony, niepoobijany, nieporysowany, kompletnie bez korozji. Wszędzie jest czyściutko, oryginalne mastyki na progach, na nadkolach. Wersja 2.2, 86 koni, fabrycznie bez filtra DPF, elektryczne szyby, bez klimatyzacji, radio z USB z Bluetoothem, pięciobiegowy, 138 500, przebieg, kierownica jest niezniszczona, fotele idealne, nic nie jest tutaj powygniatane, nie były szyte, nie były wymieniane, nie są popalone, bardzo, bardzo ładne. Jeszcze jakieś wklejki niemieckie też z przeglądów technicznych. Auto ma kamerę cofania, ma rejestrator jazdy, jest kamerka. Drzwi, rolki, wszystko zamyka się na dotyk. Pakę poczyściłem, odświeżyłem, wygląda bardzo, bardzo fajnie. Nic nie jest porysowane, nie ma korozji, nadkola nie pogniecione, są odświeżone. Dach cały, 245 cm długość paki, 906 kg ładowność. Auto można oglądać w Skrzeszewie koło Wieliszewa. Na północ od Warszawy 22 km, telefon 515 114 103, 515 114 103. Sprzedaję go na fakturę VAT marża. Auto jest po serwisie we ASO Forda, kompletnie bez wkładów. Dwa kluczyki są. Zapraszam, 515 114 103.